Tip, jak jedna godzina dziennie może Wam pomóc w rozpoczęciu biznesu, mianowicie to płatne szkolenia. Nic innego według mnie w tak krótkim czasie nie jest w stanie pokazać Wam perspektyw, co możecie zrobić, jakie macie perspektywy w danej branży, w tym, co Was interesuje. Oglądajcie to sobie codziennie. Powiem Wam, że ja oglądałem takie rzeczy również i cztery i pięć razy czasami to ten sam materiał, bo osoba, która Wam to pokazuje, ma wiedzę dziesięć razy większą i za każdym razem możecie zrozumieć to inaczej, głębiej i jak trzy miesiące później, po przerobieniu innych materiałów, innych płatnych szkoleń, spojrzycie na to samo, zobaczycie, że odkryjecie jeszcze jedną głębię. Ja to polecenia tak robiłem. Ja wolę robić to rano. Znacie mnie, lubię sport, lubię poranne rozgrzewki, poranne rozpoczęcie dnia, rozruszania, rozruszanie ciała, yy, krwi, krwiobiegu, mózgu i lubię robić takie szkolenia godzinne sobie z rana, żeby przypomnieć, co jest dla mnie ważne, więc to polecam.